Dobra, zobaczmy tego gnijącego szczura. Moce wampira. No zaraz go pobijemy. Jak tu się go krawciło? Fajna, no mi się podoba, mi się podoba. Mi jest bardzo ciężko dorwać grę, która mi się podoba. Okej, czyli potrzebuję prych i czysty... Grobowy pył i czyste serce, okej. Włóżmy to, włóżmy to. 30 sekund, gnijący szczur. No zobaczymy, że to jest właśnie do tego. Zobaczymy, co to za koleżka wyjdzie. Gnijący szczur. Jest i on, jest i on! Witam, witam! O, w mordę, on jest silny. Szczerze? Nie spodziewałem się, że on będzie taki silny. Serio? On jest aż tak silny? What? No, powiem szczerze, nie spodziewałem się. Chodź tu, szczurek. Jakim cudem... Aha, bo uciekam za daleko. Dobra, ale hapeki znowu wypadły. Jak za daleko podejdę... Odejdę. To jest źle. Chwila, bo tu jest zadyma. A z brąza 1, 0, 1 LP? No to jeszcze może jest szansa, ale te szczury poleciały do góry. Dobra, bił klona. Dobra, leży. Kurde, silny ten szczur, naprawdę. Fajny, fajny. Ale leży. Mam mida.
I feel stronger.
Ojej, tu porozpieprzało nam to drzewo. No dobra, no trudno. First pick. No i czym będziesz pykał? Także nie wiem, co będzie następne. Ale szczur is dead. Zobaczmy tego postać szczura. Pyk, pyk, pyk. Krew. Blokowuje moc wampira. Przemienia się w małego szczura, aby wtopić się w otoczenie, stać się trudnym do zauważenia przez przeciwników, niesienia broni przerywa efekt działania. Spoko.